Siemanko, z tej strony Skała, to jest kolejny odcinek FIFA 20 Ultimate Team. Czwartek, czwarty dzień tygodnia, a więc czas na nagrodę za Division Rivals i FUT Champions. Ale zanim przejdziemy do nagród, zróbmy dwa SBC, a dokładniej pamiętne mecze UCL i Puchar Stay and Play. Zacznijmy od pamiętnych meczów. Na to SBC wydałem łącznie 1500 coinsów. Ten akurat skład, na niego nic nie wydałem, ponieważ miałem wszystkich zawodników w klubie. A jeśli chodzi o drugi skład, tak jak mówiłem, całe SBC mnie kosztowało 1500 coinsów, bo tyle właśnie kosztował Borja Valero. Dobra, wysyłamy skład i odbieramy paczkę. Za wykonanie całego SBC jest paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Dodatkowo jeszcze zrobiłem SBC Puchar Stay and Play. Tu także nic nie wydałem. Dobra. I mamy odebrane paczki. Za to SBC jest paczka piłkarzy Electrum Prime. A teraz czas przejść do nagród za Division Rivals i FUT Champions. Najpierw nagrody za Division Rivals. No i tu oczywiście bierzemy monety, 30 tysięcy monet. Ranga druga w lidze ósmej. I czas na nagrody za FUT Champions. Ranga lepsza niż tydzień temu, bo tym razem udało się wbić Golda trójkę. I zobaczymy, czy nam się poszczęści. Pierwszy player pick. Nic ciekawego. Raul. Dobra, może drugi będzie lepszy. Kruse. A więc wszystko jasne, jeśli chodzi o player picki. Wysyłamy do klubu i teraz czas przejść do paczek. Łącznie już mamy 7 paczek do otwarcia. Od czego zaczniemy? Może od mieszanej paczki piłkarzy Prime. Bez ekranów. Balotelli, 82 overalla.
A tak to nic poza tym. Przypominam także, że już się zakończyły urodziny FUT, więc jak na razie nie mamy żadnego eventu. Dobra, wysyłam na listę tych zawodników i przejdźmy do kolejnej paczki. Niech będzie paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Mamy ekrany, ale nie ma walkoutu. Argentyna. Napastnik. Inter. Lautaro Martinez. 84 overall. Dobra karta. Dodatkowo jeszcze Özil. No, z tej paczki trochę wyciągniemy monet. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Znów są ekrany. Belgia. Bramkarz. Wolfsburg. I mamy Castellsa, 83 overall. Dodatkowo jeszcze Da Costa, Selke, Grujić. Dużo zawodników z Bundesligi. I teraz można powiedzieć, że przechodzimy do paczek za FUT Champions, bo tylko te paczki nam zostały. Zaczynamy od mega paczki. Znów ekrany, ale nie ma walkoutu. Hiszpania. Napastnik. Real Betis. Borja Iglesias. 83 overall. No dajcie chociaż jeden walkout, no. No mamy do tego jeszcze dwie paczki. Może jeszcze te dwie paczki dadzą nam coś więcej niż to, co obecnie trafiliśmy. O! Ale taką kartą nie pogardzę. Cień. Ile jest warty? No tak, z około może 15 tysięcy. Za 10 wystawię, może pójdzie. Tutaj tych kart nam nie trzeba. Dobra, resztę wysyłamy. I dobra, zobaczmy drugą megapaczkę. W pierwszej były ekrany, jak będzie w drugiej. Też mamy ekrany i mamy walkout i to jest walkout inform. Hiszpania. Ikona! Ikona! Mamy ikonę! Deco! Ale traf! Mamy ikonę! Deco 91 overall!
Tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że to jest inform, a nie ikona. <laughs> Ile jesteś warty? Jakieś około pół miliona. Jestem zadowolony. Może się nawet przydać nam do składu. I czas na ostatnią paczkę, paczkę rzadkich zawodników. Już chyba lepiej być nie może. W tej paczce mamy ekrany. Francja, HPO. I mamy historię i Fulgini. 81 overall HPO Anders. Dodatkowo jeszcze Jorginho, Fabian. Dobra, tych duplikaty wysyłamy na listę, tych do klubu. I jeśli chodzi o paczki, to tyle. A na koniec odcinka przedstawię wam mój nowy skład, w którym będę grał w FUT Champions. W porównaniu do poprzedniego składu zostali tylko Van der Sar, Laurent Blanc, Ferdinand, Mbappé i Ben Yedder. Mamy nowego lewego obrońcę, Van Aanholta, dodatkowo jeszcze Zambrotta, Kante, Pogba, De Bruyne i Atal. Słyszałem o nim dobre opinie i zamierzam go przetestować. 693 tysiące kosztował. Zobaczymy, czy był wart tych końców. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie pozytywną ocenę pod filmem, jeśli film się spodobał. Ja się z wami żegnam. Nara.